Jak widzieliście w poprzednim filmie, testowałem już jedną hulajnogę od Ausoma, ale tym razem postanowiłem sprawdzić coś z niższego segmentu. Przed Wami Ausom L1, składana hulajnoga elektryczna z silnikiem 800 W i zasięgiem nawet do 70 km. Na papierze wygląda to całkiem nieźle, zwłaszcza że mamy tutaj pełne oświetlenie LED, system NFC do odblokowywania i podwójne hamulce tarczowe z EABS. Ale zanim sprawdzimy, co ta hulajnoga potrafi w drodze, zobaczmy, co dostajemy w pudełku. W zestawie mamy instrukcję w języku polskim, ładowarkę, rękawiczki, komplet imbusów, zaślepki na śruby oraz 3 karty NFC, którymi odblokowujemy hulajnogę. Sam montaż jest banalnie prosty, wystarczy przykręcić kierownicę i ekran i właściwie jesteśmy gotowi do jazdy. Przechodząc do jakości wykonania, tutaj naprawdę czuć, że Ausom chciał zrobić coś solidnego, ale też nie zabrakło kilku mankamentów. Rama jest masywna i sztywna, sprawia wrażenie, że bez problemu wytrzyma codzienne użytkowanie. Całość jest dość ciężka, bo hulajnoga waży ponad 28 kg, ale dzięki temu podczas jazdy czuć stabilność i brak jakichś niepotrzebnych luzów. Podest zasługuje na osobne wspomnienie. Jest naprawdę szeroki i pokryty porządnym, antypoślizgowym materiałem z wyczuwalną fakturą. Stopy leżą stabilnie, nie trzeba się bawić w jakieś kombinowanie, czy ustawiać je po skosie. Nawet podczas jazdy w deszczu albo po piachu ta powierzchnia nie robi się śliska, więc widać, że ktoś tu pomyślał o bezpieczeństwie. Fajny detal, który mocno podnosi komfort codziennego korzystania. Kierownica jest regulowana, więc można ją dopasować do swojego wzrostu. Producent podaje zakres od 140 do 200 cm wzrostu i faktycznie, czy jesteście niżsi, czy macie ponad 190 cm, można znaleźć wygodną pozycję. Uchwyty są ergonomiczne i dobrze leżą w dłoniach. Nie są to tanie, plastikowe rączki, tylko gumowe, lekko profilowane, dzięki czemu ręce się nie męczą nawet przy dłuższej trasie. Na kierownicy znajdziemy też przełącznik kierunkowskazów. I tutaj niestety muszę się trochę przyczepić. Same kierunkowskazy są zrobione tak, że widać je praktycznie tylko od boku. W normalnym ruchu ulicznym, szczególnie za dnia, ich skuteczność jest delikatnie mówiąc średnia. Mogłoby ich tu po prostu nie być, bo w praktyce niewiele dają. Na szczęście światło przednie nadrabia z nawiązką. Jest naprawdę mocne i bez problemu oświetla drogę po zmroku, a dodatkowo sprawia, że jesteśmy widoczni z daleka. Z tyłu mamy światło stopu i tutaj znowu lekki minus, bo jest dość słabe. W dzień przy ostrym słońcu można je przeoczyć. Wieczorem spełnia swoją funkcję, ale aż się prosi, żeby było mocniejsze. Jeśli chodzi o ekran, to muszę pochwalić. Mamy tu wyświetlacz LCD o przekątnej 4,5 cala, który jest naprawdę mega czytelny. Nieważne, czy świeci ostre słońce, czy jedziemy nocą, wszystkie informacje są widoczne. Widzimy aktualną prędkość, stan baterii, tryb jazdy, wszystko podane w prosty i klarowny sposób. Do tego dochodzi system NFC i możliwość odblokowywania kodem. To już poziom zabezpieczenia, którego rzadko spotyka się w hulajnogach, w tym segmencie cenowym. Zamiast zwykłego kluczyka czy przycisku, po prostu przykładamy kartę NFC albo telefon lub wpisujemy kod i hulajnoga jest gotowa do jazdy. Bardzo wygodne i daje poczucie, że sprzęt jest bezpieczniejszy. No i kwestia składania.
Na pierwszy rzut oka wygląda świetnie, bo wystarczy odkręcić śrubę i hulajnoga składa się w naprawdę kompaktowe wymiary. 124 cm długości i 56 cm wysokości. Dzięki temu zmieści się do bagażnika czy nawet pod biurko. Ale jest tu mały haczyk. Żeby zaczepić kierownicę, trzeba ją ustawić na odpowiedniej wysokości. Nie jest to może wielki problem, ale bywa upierdliwe na co dzień, jeśli często ją składacie. Warto też wspomnieć o tym, że w ustawieniach hulajnogi możemy sami zdecydować, czy chcemy jeździć w trybie odblokowanym, czy z ograniczeniem prędkości. Wchodząc w menu i ustawiając parametr P08 na 25, blokujemy maksymalną prędkość właśnie do 25 km na godzinę. To przydaje się na przykład, gdy chcemy zgodnie z przepisami jeździć po ścieżkach rowerowych, albo gdy hulajnogę będzie używać ktoś mniej doświadczony. Ogromny plus za to, że wszystkie te funkcje P są dokładnie opisane w instrukcji. Producent nie zostawia nas z niczym, tylko krok po kroku tłumaczy, co można zmienić i jak to zrobić. Dzięki temu hulajnogę można łatwo dostosować pod siebie. Jeżeli chodzi o zasięg, to ogromny plus za to, że producent w opisie uczciwie zaznacza. Uwaga, laboratorium Ausom osiągnęło zasięg maksymalny przy obciążeniu 65 kg. Jadąc ze stałą prędkością 15 km na godzinę po płaskich drogach w temperaturze 20 stopni Celsjusza bez silnych wiatrów. Rzadko się to zdarza, a tutaj mamy jasną informację, że deklarowane 70 km to wynik w bardzo sprzyjających okolicznościach. Spokojna jazda, niższa prędkość i lekki kierowca. W praktyce u mnie w trybie mieszanym na odblokowanej hulajnodze udało się zrobić około 35-40 km. I to jest naprawdę niezły wynik, biorąc pod uwagę prędkość, wagę sprzętu i moc silnika. Ostateczny dystans oczywiście zależy od tego, jak jeździcie, czy lecicie cały czas na pełnym gazie, czy jednak trzymacie się niższych trybów, czy jeździcie po górkach jak ja. Ale wynik jest naprawdę świetny w tym segmencie cenowym. Komfort jazdy to coś, co w tej hulajnodze naprawdę pozytywnie zaskakuje. Amortyzacja robi tutaj ogromną robotę. Mamy potrójne zawieszenie sprężynowe, które świetnie wybiera nierówności. Na utwardzonych ścieżkach leśnych jazda jest mega przyjemna. Hulajnoga płynie po wybojach i korzeniach tak, że praktycznie ich nie czuć. Na asfalcie jest jeszcze lepiej. Tutaj pojawia się wręcz uczucie, jakby ktoś trzymał was na torze jazdy jakimś niewidzialnym magnesem. I już tłumaczę, o co mi chodzi. Większość hulajnóg przy wyższych prędkościach ma tendencję do lekkiego pływania po drodze. Trzeba korygować tor jazdy, delikatnie balansować kierownicą, żeby utrzymać prostą linię. Tutaj jest zupełnie inaczej. Ausom L1 jedzie jak po sznurku. Trzyma prostą linię tak stabilnie, że zamiast kierownicą częściej trzeba korygować tor jazdy całym ciałem, lekko się przechylając. Daje to ogromne poczucie bezpieczeństwa, bo nawet przy pełnej prędkości nie ma tego stresu, że hulajnoga zacznie uciekać na boki. To jest naprawdę duży plus, bo w tej cenie rzadko spotyka się aż tak stabilny sprzęt. No i podjazdy, tutaj też pozytywne zaskoczenie. Testowałem ją na górce, którą zawsze sprawdzam przy hulajnogach. Wiele modeli nawet z silnikiem 800 W miało problem, żeby w ogóle się wdrapać. Ausom L1 bez żadnego zająknięcia utrzymywała prędkość około 20 km na godzinę, jadąc pod górę na pełnym gazie. Zero zwalniania, zero szarpania, po prostu równo i pewnie do przodu. I to pokazuje, że ta hulajnoga faktycznie ma realną moc, a nie tylko cyferki w specyfikacji. Podsumowując, Ausom L1 to hulajnoga, którą zdecydowanie warto się zainteresować. Ma mocny silnik 800 W, realny zasięg na poziomie 35-40 km przy szybkiej jeździe, świetną amortyzację i stabilność, która daje ogromne poczucie bezpieczeństwa. Do tego dochodzi mocne przednie światło, wygodny szeroki podest i fajny system NFC.
który wyróżnia ją na tle konkurencji. Nie jest idealna, waży swoje, kierunkowskazy są praktycznie bezużyteczne, a tylne światło mogłoby być mocniejsze. Ale biorąc pod uwagę cenę i to, co oferuje, naprawdę trudno się tutaj do czegoś poważnie przyczepić. I najlepsze na koniec, z kodem LowcyChin6 kupicie tę hulajnogę za mniej niż 1900 zł, co w tej specyfikacji i z tym wyposażeniem jest naprawdę świetną okazją. Link do niej znajdziecie oczywiście w opisie pod filmem.